Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Około trzydziestu Ryszardów otrzymało w Kościele katolickim tytuły świętych lub błogosławionych. Większość z nich to przedstawiciele kościołów anglosaskich. Wśród nich jest Ryszard de Wyche, żyjący na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Kim był święty, którego grobowiec nakazał zniszczyć trzy wieki później Henryk ósmy? Ryszard urodził się w tysiąc sto dziewięćdziesiątym siódmym roku w Wyke w Anglii na terenie hrabstwa Sussex, w ubogiej rodzinie chłopskiej. Ubóstwo od początku było ważnym elementem w jego życiu, zarówno materialne, jak i to duchowe. Rozumiane jako nieprzywiązywanie do dóbr ziemskich. Jako dziecko odznaczał się pilnością w nauce i niewiele pociągały go rozrywki, którym oddawali się jego rówieśnicy. Wcześnie został sierotą, a gdy jego brat powrócił z wojny, na której dostał się do niewoli, zaniechał kontynuowania nauk i zaoferował swą pomoc na roli, którą po rodzicach odziedziczył starszy brat. Zanim oddał się studiom, musiał ciężko pracować dla ratowania majątku rodzinnego. Odrzucił rozliczne propozycje małżeńskie i zrezygnował z uzyskanej wcześniej części ziemi na rzecz brata. Sam zaś udał się na studia uniwersyteckie do Oksfordu. W Oksfordzie studiował pod kierunkiem słynnego w tamtych czasach Roberta Grosseteste. Po ukończeniu Oksfordu pogłębiał swoją wiedzę na uniwersytetach w Paryżu i w Bolonii, gdzie studiował prawo. Jako student prowadził życie nadzwyczaj skromne. Zachowało się jego wspomnienie z okresu paryskiego o tym, jak mieszkali we trzech studentów w jednej izbie i w takiej przyjaźni, że w zimniejsze dni, mając jeden płaszcz, dzielili się z nim, wychodząc po kolei na zajęcia. Żywili się bardzo skromnie. Mięso albo rybę jedli najwyżej raz w tygodniu. Niedzielę spędzali w wesołym gronie studenckich towarzyszy. Ryszard nie planował wielkiej kariery i nie pragnął ziemskich zaszczytów, zdając się we wszystkim na opiekę Bożej Opatrzności.
Pan Bóg nie pozwolił zmarnować mu swoich talentów i osiągniętej wiedzy. I kiedy miał trzydzieści osiem lat, wybrano go rektorem jego alma mater w Oksfordzie. Niebawem, bo w tysiąc dwieście trzydziestym siódmym roku został mianowany w Canterbury kanclerzem prymasa Anglii, przyszłego świętego Edmunda. Jako rektor Ryszard dał się poznać jako osoba pracowita i kompetentna, doprowadzając do podniesienia poziomu kształcenia w Oksfordzie tak, że w niedługim czasie uniwersytet ten stał się jednym z najbardziej prestiżowych uniwersytetów w Europie. Jako kanclerz prymasa Anglii przyczynił się natomiast do przeprowadzenia koniecznych reform. Bronił także odważnie praw Kościoła wobec ówczesnego króla Henryka trzeciego. Pycha i nieposłuszeństwo królów angielskich, które doprowadziły do smutnych wydarzeń za panowania Henryka ósmego, już wtedy dawały o sobie znać. Konflikt zaś władzy świeckiej z duchowną w tym kraju ma również rodowód wcześniejszy niż szesnasty wiek. Również prymas Anglii święty Edmund naraził się królowi Henrykowi trzeciemu i był zmuszony uchodzić ze swojej stolicy. Święty Ryszard stał się wiernym towarzyszem jego wygnania do Pontigny we Francji, gdzie święty Edmund na jego rękach umarł. Przed śmiercią nakłonił jednak Ryszarda do przyjęcia święceń kapłańskich. Podarował mu także na pamiątkę drogocenny kielich. Był rok tysiąc dwieście czterdziesty drugi. Po powrocie do Anglii Ryszard porzucił dotychczasowe stanowiska i objął skromne probostwo w Charing, a potem Dulew. Jednakże nowy prymas Anglii, Bonifacy, powołał Ryszarda ponownie na swojego kanclerza. W tysiąc dwieście czterdziestym czwartym roku został wybrany biskupem Chichester. Sakry udzielono mu w Lyonie. Bardzo nerwowo na tę nominację zareagował król Henryk trzeci, który znając charakter i nieustępliwość Ryszarda w obronie praw Kościoła, po prostu nie zgodził się na jego wybór. Mimo tego prymas Anglii potwierdził nominację biskupią Ryszarda. Wtedy Henryk trzeci zajął dobra biskupie. Wobec zaistniałej sytuacji Ryszard udał się do Rzymu, aby ówczesny papież rozstrzygnął sprawę. Papież Innocenty czwarty potwierdził nominację Ryszarda, a nawet osobiście udzielił mu sakry biskupiej, podwyższając rangę i słuszność wyboru.
Na wiadomość o tym król Henryk trzeci z zemsty zagarnął biskupowi wszystkie dobra, nawet jego własne mieszkanie. Biskup Ryszard zamieszkał więc po powrocie z Rzymu u jednego ze znajomych proboszczów. By nie być gospodarzowi ciężarem, pomagał mu przy uprawie roli. Ten stan trwał przez dwa lata, do momentu, gdy król, zagrożony ekskomuniką i klątwą papieską, wreszcie oddał Ryszardowi dom i dobra biskupie. Kiedy w tysiąc dwieście czterdziestym siódmym roku Ryszard rozpoczął swe urzędowanie, zastał swą diecezję złupioną przez wojska królewskie. Niezrażony tym, a do ubóstwa był przywykły, przystąpił do pełnienia swoich obowiązków. Sprawował sakramenty i wizytował miasta i wsie w swej diecezji, a swych duchownych pocieszał radością z tego, że stali się godni cierpieć dla Jezusa Chrystusa. Decyzje, zmiany i zarządzenia, jakie pozostawił po sobie, świadczą o jego gorliwości pasterskiej. Nakazał udzielać sakramentów bezpłatnie. Kapłanów zobowiązał do zachowania celibatu i do przebywania na miejscu, aby byli zawsze do dyspozycji swoich wiernych. Wymagał także, aby nosili strój kościelny. Wiernych zobowiązywał do uczęszczania na mszę świętą w niedzielę i święta. Dbał o chorych i opiekę duchową nad nimi. Szczególnie troskliwą opieką otaczał Ryszard kapłanów steranych wiekiem i chorobą. Starał się zapewnić im możliwie jak najlepszą pomoc. Zasłynął on prawdziwie pasterską i ojcowską postawą wobec swoich diecezjan, których odwiedzał osobiście, wspierając materialnie i duchowo. Sprzedawał złote naczynia, gdy brakowało pieniędzy dla biednych, a nawet swojego konia, na którym podróżował, kazał wymienić na tańszego, aby resztę rozdać potrzebującym. Świadectwem jego wielkiej gorliwości w tym względzie jest przypadek, gdy we wsi biskupiej spłonął dwór wraz z zapasami żywności. Zasmuconym sługom powiedział, iż zapewne stało się to z powodu zbyt małej hojności dla ubogich i kazał jeszcze troskliwiej troszczyć się o nich. Bronił też w miarę możliwości swojego ludu od wszelkich gwałtów ze strony władzy świeckiej. Tak przepędził pracowite dni swej ziemskiej posługi. Pod koniec swego życia często tulił do piersi krucyfiks i dziękował dobremu Bogu za wszystkie dobrodziejstwa, jakimi obdarzył jego i powierzoną mu trzodę. Umarł niespodziewanie podczas wizytacji duszpasterskiej budującego się kościoła pod wezwaniem świętego Edmunda w Dover trzeciego kwietnia tysiąc dwieście pięćdziesiątego trzeciego roku. Przeżył pięćdziesiąt sześć lat.
Poczet świętych zaliczył go papież Urban czwarty w tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim roku, a czternaście lat później, szesnastego czerwca tysiąc dwieście siedemdziesiątego szóstego roku, w obecności króla Anglii Edwarda pierwszego, wielu biskupów i dygnitarzy państwa, odbyło się uroczyste przeniesienie śmiertelnych szczątków świętego Ryszarda do katedry w Chichester. Umieszczono je w bogatym sarkofagu pod głównym ołtarzem. W średniowieczu grób świętego Ryszarda należał do najliczniej uczęszczanych miejsc pielgrzymkowych w Anglii. Niestety nieszczęsny Henryk ósmy, który oderwał Anglię od Kościoła Chrystusowego, nakazał zniszczyć grób świętego jako wroga monarchii i nieustępliwego bojownika o niezależność Kościoła od władzy świeckiej. Relikwie świętego Ryszarda rozproszono, ale cześć świętego przetrwała czasy Henryka ósmego i długo jeszcze była żywa także w kościele anglikańskim. Ikonografia przedstawia świętego Ryszarda w stroju biskupim. W dłoni trzyma kielich, przypominający pewne wydarzenie z jego życia. Według przekazu, kiedy święty Ryszard odprawiał mszę świętą, wypadł mu z ręki kielich, ale krew Chrystusa nie wylała się z niego, co dla uczestników nabożeństwa stanowiło cud wręcz oczywisty. Kościół wspomina świętego Ryszarda, biskupa, trzeciego kwietnia. Módlmy się za jego wstawiennictwem. Boże, Ty włączyłeś do grona świętych pasterzy świętego Ryszarda, odznaczającego się wiarą, która zwycięża świat, i gorącą miłością ku Tobie. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy trwając w wierze i miłości zasłużyli na udział w Jego chwale. Amen.